Cześć dzieciaczki, na szybciutko. Czekam na premierę spustu do Glocka od TriggerTecha, więc z nudów chwyciłem się za Timneya. Złożyłem go tak po swojemu i wydaje mi się, że wyszło całkiem fajnie. A wychodzi tak, że tu mamy bardzo praktycznie bezoporowe wybranie, delikatną ściankę, przełamanie i reset. Więc jak skupicie się przez moment nad tym, jak to pracuje, to pracuje całkiem fajnie. Opór wynosi tyle. I wydaje mi się, że ogarnąłem tutaj bolączki, jakie te spusty miały. A tymi bolączkami było mniej więcej to, że raz, że po naciśnięciu tego spustu i oddaniu strzału to przełamanie było świetne. Natomiast problem był taki, że w momencie, kiedy ten strzał już padł i zamek zaczął wykonywać swoją pracę, to spust się zapadał. Tym samym samo przełamanie tego spustu było dużo krótsze niż reset, no bo spust się zapadał pod palcem w czasie pracy zamka i to z kolei sprawiało, że to nie było tak fajne. Oprócz tego sprężyny, które są dołączane do tego zestawu, można sobie zostawić najwyżej na zapas. Ja tutaj znalazłem sprężyny, które są dużo mocniejsze i one dają dużo, dużo fajniejszy opór na tym spuście. Również musiałem dokonać już od dnia zero paru modyfikacji w samym tym mechanizmie. Użyłem innego przerywacza niż, chociaż wydaje mi się, że ten jest zalecany akurat, ale trzeba było delikatnie go tam podpolerować, trzeba było delikatnie podpolerować poszczególne elementy tego zestawu. I na razie mamy 550 kulek, więc to nie jest jeszcze żaden przebieg, ale wykręcanie splitów na poziomie 15 nie jest jakimkolwiek problemem teraz na tym spuście. Także no będzie wstyd, jak zerwę jakikolwiek strzał.